Drodzy Państwo, dlaczego w środku roku zdecydowaliśmy się na zmianę aranżacji naszej hali pokazowej, co kosztuje firmę setki tysięcy złotych? Powód jest prosty. Co roku nasza firma mniej więcej w tym okresie decyduje się na pełną zmianę asortymentu po to, żeby dostarczyć Państwu najnowsze rozwiązania w danym roku dostępne na naszym rynku. Są to zmiany, których klient nie jest w stanie zobaczyć na pierwszy rzut oka, natomiast w momencie, kiedy ma okazję przyjechać do nas na miejsce w celu sprawdzenia możliwości urządzeń, które posiada nasza firma w swoim asortymencie, daje mu to możliwość zobaczenia pełnego portfolio urządzeń w najnowszych konfiguracjach, w najbardziej zaawansowanych funkcjach dostępnych obecnie na rynku. Natomiast ten rok jest dla nas szczególnie ważny, ponieważ firma zdecydowała się na oddzielenie przestrzeni magazynowej od przestrzeni prezentacyjnej. Będzie to pozwalało klientowi w sposób absolutnie optymalny zobaczyć każde urządzenie, które jest dostępne w gamie naszych produktów. Mówimy tu o wycinarkach laserowych do rur i profili, do arkuszy blach, spawarkach laserowych oraz laserach czyszczących. Będziemy w tym roku także posiadali generator azotu, tak zwaną wytwornicę, co zamyka nam całe portfolio urządzeń. Dodam tylko jeszcze, że do spawania będziemy także mieli możliwość osobistego przetestowania spawania zrobotyzowanego, które będzie dostępne zarówno na robocie, jak i kobocie. Głównym zamysłem tego wszystkiego jest prosta zależność, żeby mogli nasi potencjalni klienci podejść do każdego urządzenia i wypróbować je, jak ono może spełnić Państwa oczekiwania do Państwa celów produkcyjnych w taki sposób, żeby to Państwa firma mogła zyskać przewagę konkurencyjną i rozwijać się w odpowiednim tempie w przyszłości. W którym kierunku rozwija się firma i czego mogą spodziewać się klienci w nadchodzącym oraz przyszłym roku? Aktualnie głównym nurtem rozwoju naszej firmy jest ekspansja z rodzinnego polskiego rynku na pozostałe rynki Unii Europejskiej. Jako podmiot, który jest w grupie tak zwanej Fanuci and Falcon Global Group, jesteśmy odpowiedzialni za importowanie, dystrybucję oraz utrzymanie ruchu dostarczanych urządzeń nie tylko na terenie naszego kraju, ale także na terenie wszystkich krajów Unii Europejskiej i na to kładziemy szczególny nacisk w obecnym roku. Natomiast jeśli chodzi o sprawy związane z technologią, to tutaj sprawa jest dość oczywista. Cały czas kładziemy nacisk na to, żeby nasze urządzenia spełniały oczekiwania rynku, które się cały czas zmieniają. Naturalnym jest, że specjalizując się w technologii fibrowej, nasze główne zaangażowanie dotyczy tylko i wyłącznie obróbki metalu laserem. W celu sprawdzenia możliwości i zakresu działań naszej firmy zachęcam Państwa serdecznie do odwiedzenia naszej siedziby w Gdańsku, gdzie na miejscu mogą Państwo sprawdzić pełną gamę asortymentu, który pokazujemy na naszej witrynie internetowej. Są to wycinarki laserowe do arkuszy blach, wycinarki laserowe do rur i profili, spawarki laserowe w technologii ręcznej oraz automatycznej. Mówimy tutaj także o technologii chłodzenia cieczą, jak i powietrzem. Jeżeli mówimy o robotyzacji, mówimy tutaj zarówno o robotach, jak i kobotach. Posiadamy także pełną gamę laserów czyszczących technologii fibrowej oraz mopa i także istnieje możliwość sprawdzenia nowości technologicznej, którą daje nam wytwornica azotu, tak ważna w obecnych czasach. W celu umówienia wizyty w naszej firmie należy wypełnić prosty formularz kontaktowy na naszej witrynie internetowej Centrum Maszyn C N C kropka P L, po czym wrócimy do Państwa z potwierdzeniem zaproponowanego terminu prezentacji i dołożymy wszelkich starań, żeby Państwa wizyta przebiegła w sposób absolutnie perfekcyjny. Jakie są kluczowe impulsy do obecnych zmian? Podstawowym impulsem jest zawsze potrzeba rynku. Klient determinuje, jakich zmian wymaga. Te zmiany są zawsze obecne, ponieważ rynek będzie zawsze poszukiwał rozwiązań, które pomogą mu produkować szybciej, produkować sprawniej, produkować mniejszym kosztem w celu zyskania przewagi konkurencyjnej. Innymi słowy, gdy pojawia się podaż, pojawia się popyt i wtedy do słowa dochodzą producenci urządzeń, którzy muszą sprostać tym wymaganiom. Dlatego właśnie w okresie ostatniej dekady, a nawet pokusiłbym się o powiedzenie, że piętnastu, może nawet dwudziestu lat widzimy ciągły postęp w technologii fibrowej, w której się specjalizuje nasza firma. Technologia sama w sobie jest niezmienna i opiera się na tym samym założeniu, natomiast zmieniają się czynniki i funkcjonalności pozwalające wykorzystać tą technologię do różnych celów. Na początku mieliśmy do czynienia tylko i wyłącznie z technologią cięcia laserowego. Później ta technologia rozrosła się na kolejną gałąź, czyli spawalnictwo oraz czyszczenie. Obecnie mówimy już o druku trzy D, jeśli chodzi o technologię fibrową. I oczywiście mowa tutaj jest o druku metalu. Powtórzę raz jeszcze, to rynek determinuje potrzebę zmian, a producenci, dostawcy, ich głównym zadaniem jest dostarczenie rozwiązań pod potrzeby, które się pojawiają. W obecnym świecie Tak pełnym przeróżnych informacji, dostępności najróżniejszych urządzeń z różnych zakątków świata, tak ważne jest, żeby mieć namacalną możliwość zobaczenia tego, co Państwa de facto interesuje w rzeczywistości. Sprawdzić możliwości tych rozwiązań na elementach, które Państwa najbardziej interesują i w których Państwo się specjalizujecie. Służymy pełnym wsparciem, nie tylko handlowym, ale przede wszystkim doradczym, a później serwisowym. A wszystko po to, żeby współpraca między naszymi firmami przebiegała w sposób, który by tego Państwo oczekiwali od topowego dostawcy maszyn do obróbki laserowej w skali globalnej. Czym różni się nasza firma w obecnych czasach od tej, która była pięć lat temu? Bardzo ciężko jest zestawić te dwa podmioty, ponieważ jeszcze pięć sześć lat temu byliśmy typową firmą dystrybucyjną małego rozmiaru, wyłącznie z zasięgiem lokalnym, czyli w Polsce. W tamtym czasie firma już odchodziła w dużej mierze od pozostałych technologii obróbki, choćby plastycznej, skupiając swoją uwagę stricte na obróbce laserowej w technologii fibrowej. Obecnie nasza firma jest częścią globalnego podmiotu z globalnym zasięgiem. Są trzy główne siedziby. My znajdujemy się w Gdańsku i naszym zadaniem i odpowiedzialnością jest cały rynek Unii Europejskiej. Kolejny podmiot znajduje się w Chicago, U S A, ma podobne zadania, z tym, że jest to rynek Ameryki oraz Chiny i tutaj mamy podmiot, który zajmuje się przede wszystkim produkcją urządzeń. Podstawową różnicą między tymi dwoma podmiotami jest przede wszystkim rozwój naszej firmy. Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o rozwoju czysto organizacyjnym. Bardziej skupiam uwagę na tym, co możemy zaoferować potencjalnym klientom. Obecnie nasza firma posiada obszerny magazyn dostępnych urządzeń od ręki. Mówię tutaj o całej gamie naszego asortymentu. Posiadamy także pełen magazyn części zamiennych i eksploatacyjnych, ale co w moim odczuciu jest najważniejsze, to posiadamy wiedzę, czyli zespół ludzi, którzy swoją wiedzą i doświadczeniem są w stanie doradzić z perspektywy technologicznej i tego, czego potrzebują Państwo na własnych halach produkcyjnych. Natomiast sama struktura opieki serwisowej została rozbudowana do absolutnego maksimum. Obecnie nasz Serwis, czyli tak zwana obsługa posprzedażowa, czyli to, co w firmie najważniejsze i budujące relacje z klientem na lata, jest obecna nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej. Prezentujemy naszą technologię nie tylko u nas w Gdańsku, ale także na terenie całej Polski oraz poza jej granicami. Jesteśmy dostępni dla Państwa nie tylko na targach lokalnych w Polsce, ale także na największych targach międzynarodowych. Między innymi w tym roku będziemy się wystawiali na największych targach w naszej branży w Essen, Niemcy. Główna misja, wydaje mi się, która przyświeca naszej firmie obecnie, to zagwarantowanie Państwu bezpieczeństwa inwestycji oraz utrzymania ruchu zakupionych u nas urządzeń, tak żeby nasze firmy mogły budować zdrową relację biznesową i wspólnie rozwijać się w przyszłości.